Ja mam na zachód, więc elo. Właściwie na... no.
No to wtedy ci się nagrzewa.
Znów tu typy lecą. No to ja mam rip, bo typ mi wziął broń. Chyba że mu spierdolę jakimś cudem.
Ja mam sztucera jako pierwszą broń, to pokcz. O, MR.
Ja pierdolę, spierdoliłem. Poszedł do góry na schody dalej.
Może myślał, że masz broń.
Ta, kurwa, pistolet niebieski mam. Strzela do mnie, ja pierdolę.
Nie no, PogChamp!
Chmielu mi przyszedł tu lutować, co za...
Chmielu.
Znaczy ten.
Czemu ja też mylę chmiela z kupciakiem.
No bo ja mam, nie, bo patrzycie po niku w Fortnite, ale muszę to zmienić, ale nie mogę teraz, bo muszę, bo ostatnio zmieniałem je. Ej, chcesz, rzucę splesze, ej profi. Czy masz małe?
A akurat ja mam
Masz małe? Daj małe.
cały oddział na domku.
Szmato wypierdala.
A ty też masz te splesze. Dawaj, rzucimy.
Nie podniosłem tej pompy, no.
Ej no.
Ktoś chyba se ze mnie kpi.
Jeszcze potrzebuję ten...
Ktoś mi powie, kiedy ja straciłem tyle HP, bo dopiero teraz się skapłem. Fajnie, że słyszałem jakiekolwiek strzały w moją stronę. Patrzę, a mam nagle 6 HP z dupy. Miałem 140.
Dobra, przeszukałem wszystkie.
Spokojnie, pomoc drogowa już idzie.
No, oczywiście.
Psiu.
Kurwa, no powtórka z rozrywki, serio.
Jeden mam minus 80. Kurwa, ja się w tym spalę, ja pierdolę, nie strzelam go więcej.
Dobra, spoko. Ej, chodź Fipek, rzucę ci splesze. No i...
Tu masz aptekę, ej, Fipek.
Czekaj, zabijemy ich.
A bo wy jeszcze ich nie zabiliście.
Poma? Plecy masz.
No i chuj. Tam, tu jest jeden.
A, do góry jeszcze. Plecy! Nice.
Nice.
Ja pierdolę.
Mam splesze, jeszcze tu mówię gdzieś apteki.
Ale serio, ale najlepsze było to, że ja miałem 140 HP i nagle mam
<laughs> Fipek
To ja idę
6 HP
jak spadł.
podnieść jej kartę, ej.
z dupy.
Ja idę podnieść jej...
No ja pójdę, ja podniosę, podnieść Fipka.
A, okej.
Gdzie ta karta, kurwa mać? Ty, lol.
O, to ja może sobie niebieskiego kartę karnę.
Ej, gdzie ta karta jest?
Nie wiem, no.
A tu, dobra, lol.
<laughs> Mam wiedzieć.
To gdzie ta apteka?
A tu są te bandaże, to ja się bandażami uleczę i później możemy spleszami, nie?
Ty, kurwa.
Co?
Idę ją zrespić, przynajmniej też będzie miała kewa, jak splesze rzucisz.
<laughs> Ale gdzie była ta apteka?
Rzuć.
Tam, gdzie, tam wcześniej, tam gdzie się
Masz profi.
Myślałem, że splesze rzucę.
<laughs> Nie jestem kupciakiem, który rzuca do mnie splesze i rozpierdolił je.
Jakbyście sztucer widzieli, to dajcie znać.
Mam, nie, niebieski na mnie. Proszę.
Dawajcie z tymi spleszami, walniemy zaraz wszyscy.
No dawajcie, chodźcie, ej, mam to. No ale Fipek sobie w kontenerze siedzi, pewnie matka go woła już.
Wali gruchę.
No to rzucaj z mi niepotrzebne.
A, no rzeczywiście mu nie potrzebne. Czym ty strzelałeś?
No to żeś trafił.
Przerzuciłem.
Przerzucił, co za dzban!
<laughs>
Boże.
Trzeba było podskoczyć. <laughs>
To było trzeba rzucić niżej.
Co za koleś.
Mogę, mogę, mogę.
A jakichś coinów z expem tutaj nie ma gdzieś przy tym?
Nie wiem.
Ty se bierzesz na A i tego jeszcze rzuć jak ma więcej.
Ale tutaj jest quest, jak coś, to możemy szybko pojechać i spieszyć tego questa.
Rzuć dwa. No dwa.
Dobra.
Idziemy?
Jeszcze moje bandaże zabrałem. Co za okrutni.
Patrz, tutaj masz jakiś niebieski punkcik do zebrania i musisz płynąć i zbierać te punkty, nie?
No, dobra, zabiorę aptekę. Pierdzielę, naprawdę.
Okej.
One się mnie nie miały podnieść, tylko one się same podniosły.
Dostaniesz plecak Aquaman. <laughs>
Co? A tam gdzieś trzeba popływać?
Mhm.
Mam nadmierną ilość ammo do pompy?
Nie.
Nie powiedziałbym, że nadmierną, ale mogę trochę rzucić.
O, maruderzy tam by mieli leczenie. Dawajcie w nich.
Gdzie muszę popływać w sensie, ty, Pipek?
Tam. O kurwa, nie mogę tak.
Tam to znaczy.
Tam!
Dobrze, no. To ja tam płynę.
Tam coś do zebrania muszę wziąć, żeby odpaliło?
No musisz zebrać i no to jest to takie czasowe, że zbierasz i potem musisz płynąć tam, gdzie ci każe na czas.
Launchpada tam mieliście?
No.
Nie, to bym powiedział dalej.
<laughs> Bo jakiś gościu postawił faktycznie.
Gdzie masz to do zebrania, profi?
Muszę to wziąć E czy... A, E, dobra.
Tak, no i musisz zbierać na czas.
A zdążę tak normalnie jak płynąc?
Tak, nie musisz mieć łódki ani nic.
Dobra, dobra. No to chillera. Ja pamiętam, jak w piątym sezonie tego dużo było.
Rzucam dużą potę.
To...
<laughs>
Siema, X Pingwin. Czy można zagrać? Jasne, wszystko jest w opisie.
Sandra, ty tego nie zebrałaś?
Dobra.
No właśnie przepłynęłam przez to, ale się nie zebrałam.
No to chyba już nie dasz rady, wiesz?
Mamy plecak. A to jest opisane gdzieś w tym, w questach, że tutaj musisz pójść, czy nie?
Tak, tak, jest opisane. To jest w questach Aquamana.
E, E, E. O, ja to biorę, profi.
Zdążyłam?
Czy da się donaty wysyłać? No jasne, że się da.
Ja niebieskiego
W opisie jest link,
What the
taktikala mogę zrzucić.
ale...
fuck? Chciałem otworzyć pojemnik z tym.
Niebieskiej tactical, jak ktoś chce.
Z amunicją, a zebrałem jakiś słoik z kwiatkami.
<laughs>
O, dużo pota.
Ja coś podpalić. Palamy.
Ej, ale nie mam maców, muszę sobie coś pozbierać za chwilę.
Witam w klubie, nie?
Mam
Ja tak samo
No.
40, 30 i 1.
muszę zbierać.
100, 250.
No to masz minimalnie więcej.
Mam 100.
No bo ty masz od urodzenia tego, zrestartowania masz tam.
Ło.
We odznacz ten fipek, to wiesz.
Ej, lol. Te ekspiki niebieskie są teraz ukryte w przedmiotach. Że słyszysz je, ale trzeba rozwalić coś, żeby ten rozwalić.
Ale to weź powiedz gdzie, bo ja mam wszystkie do zebrania, nie?
No tylko w tym jest problem, że jak ja rozwaliłem, to nie wiem, czy wtedy możesz wtedy zebrać.
Ej, właśnie. Możliwe, że...
No zobaczymy. Zaraz zobaczymy.
Ej, a macie super dużo ammo do pompy, bo mam 7. Załadowane.
56.
No to rzuć to.
Ja mam 8.
To ci rzucę, Sandra.
Macie się, podzielcie. Połowę rzuciłem.
Trzymaj, rzuciłem sobie.
Kolejna dusza pota, już trzecia.
No sobie wypijcie, nie?
No.
I tam jeszcze jest jak coś. A nie chcę.
O, tu jest XP gdzieś. W tym. Schowany.
O, teraz...
No i musisz rozwalić pewnie.
Ej, ale nie mogę go podnieść. O, mogę.
Też mogę. No, czyli ten.
Niebieskie jest lepsze, pokczam.
To tutaj macie tego ekspika.
No, widać go, no, z daleka.
No, bo rozwaliłem już.
Mogę zabrać te kewy na później.
Możesz nie popychać.
Nie pcham.
That's what she said.
O, duża pota. Bawiłeś się z tymi maruderami?
No.
I mnie nie zaprosiłeś, wiesz ty co.
Nikt cię nie lubi, więc cię nie zapraszają.
No jelo.
Bible Pam.
<laughs>
I level up.
No kurde, ta szara MK to mi się tak średnio podoba.
Dałem ci zieloną M-kę za epicką pompę. <laughs>
Nie. Pieprzej.
Warto było spróbować.
Słaby. Kurde, gdzie mi tu palisz dom, ty okrutniku?
<laughs>
Masz płaszczak. Może się jeszcze popali.
Nie, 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 już.
Pal się, koniu. <laughs>
Dobra, drzewa dawać macy.
Ja cały czas farmię.
No mam 250, no dobra, 300.
500, 400 i 50.
No ja mam 300, 200 i 1.
Z maruderów powinno wypadać matce.
Ta, dużo dosyć. Teraz bo lepszy lód jest z nich pod względem tego leczenia, nie? Ale maców też trochę powinno wypadać. No bo niby czymś się budują, nie?
O, Expik z daleka widzę, elo, idę tam. <laughs>
Ta nie.
To ja też idę.
A, jest niebieski, nie?
No.
No, ktoś pewnie coś rozwalił. I się odkrył. Ale lepsze są takie, że są schowane w czymś niż czasowe, bo wkurwiają.
O skrzynku.
No, to prawda.
Dobra, już trochę lepiej z tymi matsami, ale...
Ile ona PD daje? 6,5, nie?
Nie wiem, patrzę. <laughs>
Pa, para, pa. Jak będzie niebieska MK albo wyżej, to rezerwuję.
Z czego?
A jak będzie druga, to ja też.
Ze skrzynki.
Twój ja ją oznaczyłem.
Zrzuty na N. Przy władzach. Dwa. Ty kurde, ale nie było tego w opakowaniu.
Jakie gówno.
Znaczy nie mówili w instrukcji, że ta podkładka się poci.
Co?
Się na zalewie nawalali.
No bo jakoś jak ma, czy mam rękę?
O, typy tam są.
Bo nie mam.
Typy są, no.
O, no to za chwilę pójdziemy sobie.
A, strzela do mnie.
<laughs> No to ty kurwa nie powiesz.
Ale było nas trzech, to czemu akurat do mnie strzelali?
No do mnie też już strzelali.
<laughs> No bo jesteśmy poza polem widzenia. O kurde, idę bliżej.
I prawie w łeb dali mi. <laughs>
Nie trafiłem, kurna.
A patrzcie teraz ja co robię.
Nie trafiasz.
Dostajesz heada.
Chłopie, jak nie. Zaznaczyłem lamusów. Rzucam jeszcze jedną.
No nie, spadłem. O ty
To ja powoli dobiegam.
Jeden leży. No, przeszedł przez mój daszek, chłop.
Dobijam.
Ja pierdolę.
O, do góry jest.
Ty, czemu dobijasz mojego chłopa? Komu tak zyskara wyjebał?
Tak! Mieć! Szmata zajebana.
Biało ma.
Gdzie jest Drew? A, podnosisz. Tu masz aptekę.
A to masz
Ała!
Ała.
legendarną pompę.
Przepraszam, przepraszam.
Co to było?
Nie przyjmujemy przeprosin. <laughs>
Od błota.
Kurwa, będziesz płacił za
Za słuchawki, elo.
ten.
Wyrzucam fioletowy.
Za laryngologa.
Przepraszam, że wam słuch uszkodziłem.
No kurwa, ja cię w ogóle nie słyszę. Halo.
<laughs>
<laughs> Pierdolną za...
O, maruderzy! Macie ammo do SMG, bo mam 66.
Gdzie ty maruderów masz?
Ja mogę dropnąć.
Nie wiem, gdzieś słyszę ich dźwięki. Ale to chyba bardziej w strefy mi się wydaje teraz. A, jeszcze ammo do snajpy, bo mam mało. Chyba że ktoś ma.
Tak ci niepotrzebne.
Ty, a wiry są wyłączone teraz? Faktycznie wyłączone są.
Ta, wyłączyli, wyłączyli.
Rekin se pływa.
<gasps> Ty masz takie fajne. A, bo ty masz mityczną, dlatego <laughs> legendarną zostawię.
No wiadomo.
Dobra, ale już ta legendarna jest i tak pog.
O, ale masz 4 a moja 5, chłopie.
Goście biegną po tym, ej.
Dawaj, kurde.
A tutaj są.
Ej, wyobrażacie sobie mieć ten. O, spadł.
Spadł jeden do wody.
Aha, ale bo to jest woda, to się nawet nie opłacało ich ratować.
Powalił się ty!
A, bo zbudował, co za debil. Ale on ma kewa jeszcze. O kurna, skąd ja dostałem?
Ale czy ty możesz?
Co za dzban.
Weź.
Kumciak.
Co?
Tyś mnie
O.
Zrobiłem.
tu zrzucił.
<laughs>
Ale oni się w ogóle walą się na łeb.
Rekinem.
Kumciak, ale jesteś, no.
Co zrobiłem?
Zrzuciłeś ją, nie?
Jak?
Normalnie.
No trolką, kurwa.
O, rekin spierdalaj.
Się pyta jak, jeszcze wiru nie ma, ja pierniczę. Macie leczenie jakieś?
Ta co na... A nie bijcie!
Nie.
Ta, ja mam kewy.
O, dzięki. Ty, z E coś strzeliło.
<laughs>
I po co się stąd w ogóle ruszać?
Jak go ustrzeliłem? Masz trochę maców z niego? O, Sandra dostała w wodzie.
Ała. Ała. A to z góry.
No, a skąd?
Dostał
A czemu wy na dole?
A gdybyś
90 ten, co strzelał
A po co?
mnie nie zrzucił, to bym nie umarła.
do was.
A po co na dole? No dobra, ty rozumiem, że jesteś na dole, ale po chuj on jest na dole, idiota. Bo tego nie mogę zrozumieć.
Idiota.
No nie mogę karty podnieść, o.
Już git?
Tak, gdzie ją zrespisz?
Nie wiem, ale podniosłem.
No właśnie.
No to idź poza strefę, a nie.
Prawda upośledzony, nie?
<laughs> Takiego sobie wybrałeś na męża, no to masz.
Ale w ogóle... <laughs>
<laughs> Chodźcie do strefy.
A, bo my strefy nie mamy.
Właśnie dlatego nie jest moim mężem.
Cyk, trolka, trolka, trolka.
A to... Jezu,
O kurna, ja mam tak mało maców.
Witam w klubie, tylko tysiaka mam.
No nie wierzę, no koło głowy mu poleciało. I to sobie jedną schody, no ja nie mogę i mi spadł. Na pewno nie ma jakichś typów z tamtej strony albo tamtej.
O kurwa.
Nie wiem, wydaje mi się, że wszyscy są tam.
Z W jeszcze coś strzeliło do mnie.
Chodźcie tutaj.
Możliwe, że z krzaka. Jacy to są snajperzy urodzeni.
Dobra, zawracam.
Kurwa, czy ja mogę trafić typa, który stoi w bezruchu?
Zabijmy kogoś, kto ma beczkę.
<laughs>
Nie mam ammo do MG za bardzo, żeby w niego sprayować. No, gdzie z tą snajpą na murze?
No nie wierzę, dostałem. <laughs> Ale jesteś chujowy.
Ja pi.
Nie, zabuduj się.
100 minus 100, tam jeden. Ale to na daleko.
Jak ja teraz dostaję ciągle ze staj. Na gumciaku jest tu.
Ta. Idzie drugą chyba.
Przychodzi do domu.
Nice.
Nice. Przeszukuję.
Ta.
Możecie podnieść, nie? <laughs>
A, bo Fipek jest na dole.
No leży, idź po niego.
Leci jeden.
Ta. Schodzę.
Kurwa.
Masz leczenie? <laughs> Graj na czas.
No, 4 kewy.
Ej, kolapsują chyba. No ktoś strzela w podłogę.
Masz.
Pali się wszystko.
Pomóż mu.
No idę, przeładowywałem.
Elo.
Gdzie ty jesteś? A ty już jesteś tu, what the fuck?
<laughs> Dajcie coś do leczenia, bo się obiłem za 50.
Patrzę do góry.
Macie coś do leczenia do tego?
Nie mam nic już właśnie. Ej, drop za nami spada, ej.
Ej, dobra, dawajcie po dropa.
Kurwa. <laughs>
Apteczka, apteczka, bo wtedy będzie moja.
No nie Po chuj to kładziesz.
No, żeby oni nas z góry nie sprayowali.
Jak mamy ścianę?
No teraz, tak.
Spleszę, spleszę, spleszę.
Kurwa.
Małe.
Kewy każdy ma, ja pierniczę.
Ja nie mam! Rzuć mi.
A, no to rzucam.
Ja też tam wezmę jednego, nie? <laughs> Albo dobra, bierz. Szkoda miejsca, będę miał sztucerka.
Nie wiem, do góry nikogo nie ma chyba.
Ta, w ogóle.
No nie widzę.
No tam byli. Byli. Oznacz.
Ej, może się podnoszą?
Jest, jest, jest!
Ta, są.
To ja da się to skolapsować? Czy za dużo budowli jest?
Nie, chyba za dużo.
Ciągle jest w tym samym miejscu ten frajer.
Ta.
Poczekajmy, może coś inne teamy albo nie wiem, no. Co mi tu... Fipek!
Tam jest drugi.
No bo ja stoisz przed jakimś drewnem.
On jest ciągle na tych schodach tam.
Uwaga, okno. Okno jeszcze się otworzyło.
Przecież patrzcie, to dużo się nie trzyma na rzeczach. Ja to kolapsuję.
Aha! No sorry.
Skocz, zejdź, zejdź, zejdź.
No schodzę. No w profi czy dojeżdżałem.
No, oni się biją z kimś innym teraz.
Nie.
Biją?
Kurna, do dupy, bo każdy mam z nas loła teraz takiego, że hej.
Da.
Ej, ja mam jak zająć HG jak coś, bo ja mam luncha.
A ten ma rakiet... Ej, ja mam rakiety dla ciebie, ej.
Ale patrz, na ile tu się trzyma, to się tak mało trzyma, że się nie opłaca.
Ej, Fipek, chodź.
Ej, dobra, w skoku dostałem, no nie wierzę.
No mówię, że to są snajperzy.
Kurwa mać.
Uciek, chodź teraz tu.
<laughs>
No w skoku dostałem, przeskakuję sobie nagle jeb.
Trzymaj rakiety, rzucam.
Pojebany jest ten chłop.
Rzucam rakietę. Ej, musisz go teraz podnieść szybko, bo strefa.
Ja nie wierzę, co oni dają z tych sztucerów.
Ta.
Ja już wywalam nad sztucera całkowicie, bo się nie przyda mi.
Trzymaj. Dobra.
Weź resztę.
Zajebioza.
Budujmy po...
Dobra.
Ja mam luncha, nie? Tylko chcę kurwa wskoczyć na wyż.
Ale wiesz o tym, że...
No.
Kurwa! Jak tu się nie da głos w ogóle ten.
Podnoś, albo da. Ty, ale tu buduj.
Budować, nie?
Zaczęli tu strzelać.
Ta.
Kurwa.
Nie wiem, czy zablokowałem fanę. Jebnę zaraz.
Pilnuję, ale...
Jeszcze niedużo. Buduj, buduj, bo dostałem.
Buduję.
Macie kewa jeszcze?
Nie.
Jednego. Jednego rzuciłem.
No to ktoś, nie wiem. Czy zrzut jeszcze leci.
Ja nie wziąłem. Ja wezmę tego chyba.
To weź.
Ja pierniczę. Maców już nawet nie ma.
Po kewie jeden, po kewie. To chyba plażowy barwy to były. Albo tego, co ma profi. Ej, gdzieś tu na blisko chodzi.
Spadali. Oni spadli.
Kolapnąłem.
Idę do profiego.
Tak, nawet nie opłaca się na HG z tyle mam.
Nade mną jest gościu.
A! Kurde, skąd ja dostałem? No dobra, no to ja nie wiem.
Oj.
Ruscy.
Ja pierniczę, to są jakieś porąbane typy.
Tak. Ej, ale my na strefę nie wygramy profi, tyle ci powiem.
Nie, sens.
No.
Ty byś mnie też mógł podnieść, mam 13 HP.
Ja spróbuję jeszcze granatnikiem wjebać się do...
Rozwalaj to.
Ta.
Nie, dobra. Jeden dostał za 40, ale oni się turplują.
Leczą się.
Lecz jeden.
Nice. Bierz leczenie od razu z niego.
A, chuj miał, zero.
No nie.
Ja miał.
Ej, macie macy? Przy mnie? Nie dostał. Dostał. Po kewie. S.
Ej, zostały dwie ściany i bym wszystko skolapsował, nie? Tak by the way.
<laughs>
Dwie ściany dosłownie, tu i tutaj, nie?
Ale ja mu dałem za 150. Ale ja mu dałem za 150, więc nie.
I wszystko by spadło.
Ale nie, mityczna pompa to jest to, jak ja to powiedziałem za 100.
Nice. Ale się wkurwiłem na ten mecz, nie?
Nice. Co za
Nice, ładnie.
Ile razy z tego, co teraz dostaliśmy, to jest hit.
lobby? Ale za 150 ładnie.
Ha, i tak miałem najwięcej fragów z was wszystkich. <laughs>
Nie wiem.